Moi drodzy, zaczynamy przygodę w Przemyślu motocyklową. Dzisiaj jadę pierwszy raz z otwartym kaskiem, więc będę się starał nie zawalać, nie wiadomo jak yy, szybko. Jest gorąco, ale będzie też burza prawdopodobnie dzisiaj. Powiem wam, że to jest jedyny moment, w którym możliwe, że trafię na okienko pogodowe przed wyjazdem moim. Więc żeby nagrać coś z motocykla, padło na to, że była to taka spontaniczna dzisiaj decyzja z wyjściem. Ale miejmy nadzieję, że się fajnie przejedziemy tak naprawdę. Całkowicie inaczej się jedzie z tym otwartym kaskiem. Ja mam oczywiście swoją szczękę dzisiaj ubraną, ale właśnie w wersji jadę tej półotwartej. Więc tak jak powiedziałem, będziemy się starać jechać normalnie, bez przesadnej prędkości, ale właśnie żeby sobie pogadać. Także dzisiaj też jesteście u mnie na szyi, tego prostego względu, że z pozycji kasku patrzylibyście tylko i wyłącznie w niebo. Właśnie jesteśmy ścigani przez jakiś samochodzik. O, odjechał jednak. Dobra, moi drodzy, plan jest dzisiaj prosty. Zamierzam pojechać w miejscowość, o której napisał mi jeden z moich widzów, czy w okolice, które zostały napisane mi i wyznaczone przez jednego z widzów. Są to Hnatkowice i Drohojów. To jest jakoś dwadzieścia pięć trzydzieści minut drogi czasu od y, Przemyśla. Więc tam właśnie zmierzamy, jakieś dwadzieścia kilometrów i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Faktycznie w tamtej okolicy chyba nigdy nie byłem. Część drogi jest mi znana, a część to będzie całkowicie nowe właśnie przeżycie. Więc zobaczymy, jak wyjdzie. Tutaj jadę na pamięć całą tę trasę wyjazdową przez Ujkowice. Później na Orzechowce i w Orzechowcach pierwszy raz będzie fragment, który tak naprawdę, którego nigdy w życiu jeszcze nie robiłem. Dobra, przycięli trawkę czy nie przycięli tutaj? O, nie wiem, widzę, że tylko dziury jak zwykle są. Trawki nie przycięli na tym forcie, a szkoda. Wczoraj na rowerku, dzisiaj na motocyklu. Mówię, jak popatrzę się do przodu, to wydaje się, że pogoda zapowiada się fenomenalnie na dzień dzisiejszy. Dzisiaj jest niedziela, więc ruch też na drodze jest mniejszy. Aczkolwiek jak popatrzę się do tyłu, to nagle widzę chmury. Także jaka pogoda nam się dzisiaj trafi, czy za dwie godziny nie zacznie padać, zobaczymy. Ale zdążymy raczej dojechać przed jakimś większym deszczem, chyba. Dobra, kierunek w prawo. Czy coś z lewej jedzie? Nic z lewej.
Jedziemy na Lipowice w takim razie. Tutaj cyk, kierunek, redukcja, hamujemy, bo tutaj coś może jechać faktycznie. Tutaj się muszę bardziej popatrzeć. Ale na szczęście niczego nie było. Jak już zauważyłem, dzisiaj ruch jest mniejszy. I, i to jest faktycznie plus dzisiejszego dnia. I tak jak wspominałem, całkowicie inna przygoda i komfort jazdy podczas posiadania zamkniętego całkowicie kasku. O, a tak jak w tym momencie otwartego przynajmniej po części. Przyjemność z jazdy, powiem wam, dla mnie, takiej miejskiej, zdecydowanie rośnie w kasku, który nie jest cały zamknięty. Wiadomo, jeżeli trzeba byłoby gdzieś pojechać dalej, poza miasto, no to zdecydowanie wolałbym jechać już w zamkniętym kasku. Tutaj ta szczęka się faktycznie przydaje, ale jeżeli jeździmy po mieście, jeździmy czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no to myślę, że otwarta szczęka jest jak najbardziej fajnym pomysłem. Powiem wam, ten wiaterek, który mogę czuć na twarzy w takim skwarze, naprawdę dużo daje z tą otwartą szczęką. No i plus oprócz tego fajnie też, że mam ubrane okulary, a oprócz tego spuszczoną blendę, bo jednak też chroni to jakoś oczy, czy przed owadami, czy też przed wiatrem, który gdzieś się tu wzmaga. Póki też nie będę miał ogarniętego tego mikrofonu, to mam nadzieję, że to mam nadzieję, że całkiem dobrze mnie będzie słychać w takiej wersji po prostu. Z tymi mikrofonami to mówię, jest jazda, a co chwilę są jakieś wyjazdy, jakieś inne rzeczy trzeba przygotować i też ciężko się ze wszystkim dobrze wyrobić. Dobra, zjeżdżamy sobie, w sumie z miasta wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy z obszaru zabudowanego. Ale tak jak powiedziałem, my dzisiaj na spokojnie. Chyba że odwiedzimy jeszcze tę wieżę, o, widokową. Bo koniec końców na nią nie wchodziliśmy, a może już jest wejście zrobione. Ło panie, ile osób na Brunerze, ty! Weekend i patrzcie, co się na Brunerze dzieje. W tym parku, parku linowym, nice! Teraz za każdym razem, jak będę tędy jechał, to będę podziwiał. No ale to w dalszym ciągu pozostaje problem z miejscem parkingowym na tym Brunerze. Bo ja mam wrażenie, że przepustowość tego parku linowego jest większa niż liczba miejsc parkingowych. Dobra, wieża widokowa do sprawdzenia.
Ale Simpsonik. Nice. Dobra. Wydaje mi się, że to jeszcze nie jest gotowy produkt do wejścia, chociaż ja widziałem tam ostatnio kogoś, aczkolwiek chyba są dalej znaczniki, że to jest teren budowy. Mam nadzieję też, że wszystko widzicie w ogóle, bo to tak nigdy, nigdy do końca nie wiadomo, czy wszystko widać. Ale powtórzę się raz jeszcze. Jedziemy na Hnatkowice i na Drohojów, w których nigdy w życiu nie byłem. Wiem, że trzeba przejechać przez Orzechowce, a później, kurczę, nie do końca wiem jak. Ale no, spróbujemy, spróbujemy. Teren budowy to kiedy to będzie oddane? I gdzie tu jest wejście w ogóle? Oddali taras widokowy w Krzywczy i tam też zauważyłem tę sytuację, w której po prostu, w której po prostu ludzie wchodzili zanim jeszcze obiekt był oddany do, do użytku. Okej, ktoś zajechał. Dobra, z tego co widzę, to na tym forcie też coś zrobili. Zrobili tutaj ławeczki, jest kosz na śmieci, jest miejsce na rowery w tamtym miejscu. Zrobili nawet kładkę jakąś, są jakieś opisy wrzucone i chyba to miejsce próbują jakoś zagospodarować. W ogóle mam wrażenie, że tam w środku też teraz widać miejsce, gdzie było jakieś okienko. Moim zdaniem powinny być takie małe modele przy każdym z takich fortów, żeby można było pokazać, jak ten fort wyglądał kiedyś i sobie go porównać. Jakąś albo wiecie, takie zdjęcie trzy D albo coś. To by było fajne. A tu widać, że ktoś sobie grilla robił na tym jeszcze takiego ze sklepu. No i nie wyrzucił śmieci. Niemiło. U, nawet inpościk mają, nawet paczkomat w Ujkowicach. Nice. Ale w sumie chodnik im też zrobili, przynajmniej taki fragment. Także mega dobrze. Moim zdaniem to już jest, widzicie, taki pokaz tego, że cywilizacja dotarła gdzieś dalej. I jak kiedyś faktycznie mieszkanie często w takich okolicach równało się pewnemu wykluczeniu społecznemu, ciężko było dojechać, wiecie, ciężko było doprowadzać media do takich miejsc. Tak teraz nie ma z tym często aż tak dużego problemu, przynajmniej przy takich nawet okolicznych przy mieście wioskach. I praktycznie zrobiła się z tego sypialnia większego miasta. Czyli coraz dalej nam się miasto rozszerza, czy jakby swoje macki rozpościera. Wiecie, słupy widać nowe, wioska też ma pewnie więcej pieniędzy i to się wszystko fajnie razem łączy wtedy. To są chyba jedne z najstarszych jeszcze takich zadaszeń autobusowych, przystanków autobusowych, jakie kojarzę stąd. Że takie zadaszenia, takie przystanki to ja pamiętam sprzed dwudziestu paru lat. No a tutaj są dalej. No i wjeżdżamy, moi drodzy, Orzechowce. Za moment na skrzyżowaniu. Będziemy musieli skręcić sobie w prawo. A później chyba zaraz, kiedy zobaczymy tylko napis Duńkowiczki, skręcić w lewo. To jeszcze znam.
Łańcut Żurawica, tędy jeździmy często z Jarosławia. To jest taka nasza droga widokowa po prostu. Chodnik jest. Co prawda jest głęboki rów po lewej stronie i do niego nie chciałbym wpaść, ale nie trzeba. Nikt nie zmusza. Oprócz tego dziwnego uczucia, które mówi mi, ej, weź se wskocz do rowu, zobacz jak to będzie, to nic mnie do tego rowu nie przyciąga. No chyba że jego głębokość przyciąga mój wzrok. Okej, tak może być. No, jedyny minus jazdy w otwartym kasku to te muszki zafajdane. Już przy zamkniętym kasku przecież widać, ile muszek się rozbija na szybie, a tutaj dzieje się to też cały czas. Może jeszcze do takich podróży jeden kask sobie kupić, nawet nie szczękowy, co otwarty, ale z dużą szybą taką. To też nie byłby zły pomysł. Ale my właśnie jedziemy dzisiaj gdzieś indziej, czyli jedziemy w lewo tutaj, chyba. No i tędy, moi drodzy, jeszcze nie jechałem. To jest droga, co prawda, na schronisko, więc pewnie wiele osób ją zna. Ale sam nigdy chyba tu nie jechałem. I ten stadion to nawet całkiem ładnie zagospodarowany mają. Jakąś taką siłownię na zewnątrz. Też spoko. Powiem wam, że na blendzie mi się rozbijają teraz te muszki. Jak normalnie by się na szybie rozbijały, na szybce, tak teraz na blendzie. Dobra. Środkiem se przejedziemy. Czy ja na te Hnatkowice dojadę? Nie mam pojęcia. Miejmy nadzieję, że nam się uda. W którymś momencie przez jakąś kładkę powinienem w teorii przejechać, ale jaka i gdzie, to tego nie wiem. To chyba ta kładeczka jest. Na to wychodzi. I teraz chyba w lewo, a nie w prawo. Wydaje mi się, że po kładce miało być w lewo. Powiem wam, nie mam pojęcia, gdzie my jedziemy. Mam nadzieję, że dobrze. A tych wiatraków to jest więcej niż myślałem. Ej, dobra, ciekawa droga. Nie mam pojęcia, gdzie my jedziemy. Zaczyna robić się dziwnie tutaj. Tak bardzo wąsko się zrobiło. Tymczasem. U, jakiś myszołów nad nami. Lata w poszukiwaniu jedzonka dla siebie. Centralnie nad nami leci. Mam nadzieję, że my po prostu nie dojedziemy do schroniska i tyle. I to jest faktycznie dobra droga. Powiem wam, żebym sobie sprawdził chętnie.
Też tak leciutko, żeby psów nie drażnić. Przejeżdżamy zaraz pod, czy obok, czy pod wiatrakami wielkimi. A obok było właśnie schronisko w Orzechowcach. Jest to bardzo popularne, znane schronisko tutaj pod Przemyślem, gdzie bardzo dużo osób e, przyjeżdża, żeby na taki wolontariat, żeby po prostu przejść się z tymi zwierzakami. Ja mogę ze swojej strony oczywiście polecić. Jeżeli ktoś by chciał jakiegoś zwierzaczka, to, to zaadoptować fajnego psiaka, kotka lub inne zwierzę tutaj z Orzechowiec. Jeżeli sam bym poszukiwał jakiegoś zwierzaczka, to prawdopodobnie bym tak zrobił. My też przecież swojego kota to przywieźliśmy, tylko że z Częstochowy taką bidę znajdę. Jeżeli ktoś może wspomóc, to też zapraszamy zawsze do wspomagania schroniska w Orzechowcach. Jest to zawsze jakiś taki dobry, fajny gest, a im się na pewno zawsze przyda pomoc po prostu i ręce do jakiejś pracy, do wolontariatu. Powiem wam, tak przy kilku polach to ja bym nie chciał mieszkać chyba. Jednak koniec końców. O Jezu, ty, a tutaj gdzie? To już jest ta droga? Z, o... z Orłów? Taki ściuch jest. Widzę, że tutaj fajna trasa rowerowa jest. Powiem wam, taka niedoceniana droga rowerowa. Muszę się tu wybrać. Co prawda już widzę, że są spore przewyższenia, ale naprawdę jest tu ładnie, a ruchu drogowego praktycznie tutaj nie ma. Ale to jest kwintesencja okolic Przemyśla i Pogórza Przemyskiego, czyli co chwilę górka, dół, górka, dół, górka, dół. Dobra, zobaczymy, czy to jest w ogóle ta trasa, którą powinniśmy zrobić. Czy dojedziemy sobie na, na miejsce, które nas interesuje. Powiem wam, że się biłem z myślami, czy dzisiaj w ogóle jechać na ten motocykl, bo miała być niedobra pogoda, ja mam niedługo nagrywki. Ale koniec końców chyba dobrze zrobiłem. Pogoda na razie dopisuje, ale tu jest zjazd. O Jezu, tu jest podjazd w takim razie gigantyczny. Bez kitu, ale tu, tu trzeba będzie podjeżdżać na rowerze. Masakra. Dobra, ja powinienem prosto jechać? Jest, są Hnatkowice. Dobra, są te Hnatkowice. Jedziemy w prawo, bo w lewo widzę, że jest ślepa uliczka. Mają chodnik w Hnatkowicach.
Wiem, że widz gdzieś z tych okolic jest. Pozdro dla widza jak coś. No w Hnatkowicach to ja nie byłem jeszcze, faktycznie. Scenę nawet mają jakąś rozłożoną, a tu kiedyś sklep pewnie był. No patrzcie na to. Scena, jakiś plac zabaw, mostek ładny, dom kultury. Dobra, jedziemy główną, w prawo. Hnatkowickie centrum nawet jest. Jakieś coś w rodzaju ronda. Uuu, ktoś jakiegoś, jakąś ładną zabytkową terenówkę ma jakby. Ładna, ładna. Na Drohojów to powinien być gdzieś w prawo, ale ja nie wiem, które prawo. Czy teraz nie pojedziemy za daleko od tego Drohojowa? Jest taka szansa. A może właśnie jedziemy dobrą drogą i jak pojedziemy w prawo, to będzie skręt na Drohojów. Ciężko stwierdzić. Dobra, dojeżdżamy do miejscowości, które się nazywają Trójczyce. Gdzie my jesteśmy, nie mam bladego pojęcia. Ej, idealnie, ty! Bez mapy. Drohojów. Dobra, fajnie, fajnie. Udało mi się dojechać na Drohojów. Pierwszy raz tutaj jestem w tej okolicy. Mam nadzieję, że wyzwanie zostało przede wszystkim ukończone. Ja widziałem, że tutaj jest jeden domek, który jest oznaczony jako zamek. Nie wiem dlaczego. Jego historię trzeba będzie się zagłębić, ale wyglądał on bardzo jak taki właśnie może dwór obronny stary?
No dobra, moi drodzy, przychodzi do was Hogaty z przyszłości i przeczytam wam historię Drohojowa. Drohojów od tysiąc sześćset piętnastego roku należał do Drohojowskich, którzy w pierwszej połowie siedemnastego wieku wznieśli tu zamek. Najazdy tatarskie w tysiąc sześćset dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym roku niszczą miejscowość, a potem najazdy Szwedów w pięćdziesiątym szóstym i Węgrów Rakoczego w pięćdziesiątym siódmym doprowadzają do zgliszcz. W osiemnastym wieku na skutek najazdu szwedzkiego i przemarszu wojsk rosyjskich zamek został zniszczony i popadł w ruinę. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku założono tu park dworski. W początkach dwudziestego wieku wzniesiony został w rejonie dawnego zamku murowany dwór i to jest prawdopodobnie to miejsce, które dzisiaj zobaczymy. I faktycznie kościół parafialny w Drohojowie jest to dawna cerkiew Pokrow Bogarodzicy w Drohojowie i faktycznie po wojnie przejęta przez kościół rzymskokatolicki, zmieniona na parafię rzymskokatolicką w Drohojowie.
No ładny kościółek, ładny. To trzeba przyznać i chyba w oddali ja już widzę ten, ten punkt, do którego jedziemy i będziemy z niego tak naprawdę już wracać.
To ma być taka krótka podróż w odkrywaniu różnych ciekawych rzeczy w naszej okolicy po prostu. I tutaj zrobimy sobie nawrotkę chyba właśnie, tak. No faktycznie jest tu jakaś brama wrzucona. Mamy wrzucone w ogóle jakieś kolumny na przedzie. Wygląda, jakby to kiedyś mógł być jakiś taki faktycznie zabytkowy dwór. Kto normalnie kolumny stawia sobie z przodu, wiecie, domu. Ciekawy wygląd na pewno. Gdzieś z tyłu, wiecie, gospodarstwo, z przodu taki wjazd, albo jakiś taki folwark po prostu nawet. No nawet sobie jeżdżą na hulajnogach elektrycznych tutaj. W sumie dobry całkiem środek transportu. No jak na taki teren. Dobra, pozostaje nam tak naprawdę już powrót. Myślę, że pewnego rodzaju wyzwanie zaliczyliśmy. Odwiedziliśmy Drohojów, odwiedziliśmy te Hnatkowice. Dwa miejsca, w których kompletnie nie byłem, a bardzo często po drugiej stronie od Radymna, od Nizin jeżdżę właśnie tutaj na okolice Świętej te sprawy. A tutaj kompletnie nigdy nie przyjechałem. Trzeba było to zmienić i uważam, że to był wyjazd udany. Ale ciekawi mnie historia w sumie tego. Czy to była cerkiew? Czy to jest kościół? Taki stricte, stricte cały czas był kościół. No to teraz co? Trzeba trafić z powrotem do Przemyśla po prostu. Dobra, co to jest za trik, który się robi, żeby na przykład jak przejeżdża się obok psów na motocyklu, żeby jakby nie było takiego warkotu słychać motocykla. To nie chyba, że łapiecie za sprzęgło, tylko co, co trzeba zrobić? Bo widziałem, że są takie triki, że ludzie tak robią niby. Ale nawala! Niech ciśnie tego prądu z tych wiatraków, no. Raz, dwa, trzy, sześć wiatraków w okolicy. Droga się wydaje spoko, ale strasznie tu rzuca. Straszne garby się porobiły na tej drodze po prostu. Smutno dla takich bezdomniaczków, powiem wam. Nie wiem, jakoś do takich zwierząt yy, bezdomnych mam na tyle dużą empatię, że zawsze mi smutno, gdy, gdy patrzę i pomyślę sobie, że takie bezdomniaczki sobie muszą żyć. I zawsze jestem jakoś tak bardziej zadowolony, że przynajmniej tego naszego kota udało się faktycznie uratować mu życie i, i je dużo, dużo wydłużyć i przede wszystkim większy standard tego życia zapewnić. To jest jakiś plus. Hmm? I znowu objechany. A tu już trasę znamy. Za moment dojedziemy do tej drogi, gdzie zawsze jeździmy. Także tu już na chillku cała trasa. O Jezusku, patrzcie na to, gdzie tu? O dobra, tu się nie spodziewałem samochodów jeszcze zobaczyć. Na tym pasie zieleni po prostu. Tu wszędzie są teraz samochody. Widzę, nawet R J A było. R R S, co to jest R R S? R R S. Moi drodzy, Fort ósmy Łętownia.
Jest już trochę ogarnięty. Chociaż trochę.